To jest początek we firmie, tak, dotyczący polityki zrównoważonej, to autobusy elektryczne, tej polityki zrównoważonej dbającej również i o środowisko. Natomiast kolejny plan to już autobusy wodorowe. Jesteśmy w tej chwili po, sądzę, pozytywnej ocenie naszego wniosku złożonego do Narodowego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej na 84 autobusy wodorowe w dostawie 22, 24 rok w proporcji 38 autobusów 12-metrowych, 46 autobusów 18-metrowych.
Przede wszystkim ochrona środowiska, ale też mniejsza emisja hałasu. To jest niewątpliwie bardzo istotne dla mieszkańców i najważniejsza jest ta dynamika. No przecież taki autobus rok temu, no to było takim elementem, o którym myśleliśmy, że to może za 10, za 15 lat będziemy to wdrażać. Pamiętam, jak kilka lat temu pierwszy raz pokazano mi samochód, autobus elektryczny. I minęło kilka lat, a w Poznaniu mamy 21 takich autobusów i 37 jest zamówionych. Jestem przekonany, że połączenie tego taboru w taki sposób, że będą to zarówno autobusy elektryczne, jak i takie z napędem wodorowym. Te piękne zielone tablice rejestracyjne to jest coś, co będzie wyróżniało Poznań na mapie kraju, ale też pewnie z czasem również i Europy.
W tym projekcie, o którym wcześniej powiedziałem, przewidujemy budowę stacji tankowania mniej więcej do 15 autobusów. To zawsze zależy od okienka, w którym będziemy tankować, z możliwością do około 20. Natomiast liczymy, że w mieście Poznaniu tak powstaną kolejne stacje, a jeśli nie, to my będziemy musieli wybudować stację, która te, jak powiedziałem wcześniej, 84 autobusy w czasie mniej więcej od godziny 20 do 4 rana będzie w stanie zatankować.